Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj kolejna seria z Simsów, ponieważ jest piątek. I uznałam, że ja zrobię postać i do Was wrócę. A więc widzimy się, gdy zrobię postać. No dobra, już zrobiłam tą simkę. I no, jak widzicie, wygląda ona tak, no, tu ma takie. Chyba zawsze to daję moim simkom, więc no. Takie, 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 takie oraz takie. Myślę, że ona jest już gotowa. Jakieś takie normalne zdjęcie jej chciałabym. No dobra, niech będzie to. No. I zobaczymy się, jak już wybiorę jakiś dom. Dobra, uznałam, że wezmę jej to. No bo ona jest sama. I takie mieszkanie chyba wystarczy. Więc no. A więc... O, ładne ma te włosy z tyłu. Takie fajne. Nie, czekaj. Ziomek, poczekaj, bo muszę zobaczyć, jak... Co to się tu stało. Wow. Spróbuję to jakoś naprawić. Chociaż nie wiem, czy mi się uda. To? Nie, bo to jest takie całe. Polskie... O nie, to też nie. No, dobra, teoretycznie udało mi się to jakoś uratować, ale musimy jeszcze tu zrobić ścianę. Znaczy, no my musimy. No ja muszę. I teraz poszukać tego. To może będzie jakoś to? Nie. To też nie. Nie. To? No nie, to przed chwilą było. Nie, nie. Nie. No nie, to nawet nie jest to. To też nie to. No, które to jest? Albo po prostu tylko zmieniam ściany. Będzie łatwiej.
No. Dobra jest. Teraz jeszcze sobie dam tak, żeby tu widzieć. Tu muszę dać to. To będzie chyba w kaflach. Jak się nie mylę. To jest to? Nie, jednak inny kolor. To nie. No nie, to te. A to zrobię takie. Okej. Nie będę zadawać zbędnych pytań tym Simsom. No to i teraz zrobię jeszcze tym tu. Aha, i tu nie ma ściany jeszcze, dobra. Zrobię jeszcze tutaj ścianę. Nie wiem, może to jednak to większe takie zrobię. Bo to nie wiem, czy chyba łazienka była. A nie, to jest jednak łazienka. No to może tu były dwie łazienki. No naprawdę nie wiem, ale postaram się coś zrobić. Więc drzwi dam... No tu dam gdzieś drzwi. A niech już będą tak drzwi królowej najlepiej. No i jeszcze tu coś z tymi ścianami zrobię. I chwila, to jest takie coś, to nie wiem, czy to znajdę, bo to jest chyba to samo, co było. Ale spróbuję. Bo to jest to, ale tego koloru nie umiem kompletnie. Chyba że to było. Nie. To. No nie no, przed chwilą to... No nie. Nie. To? To jest minimalnie ciemniejsze. Więc jakby to mogę zrobić? Żeby no nie było zbyt ponuro, ale też zbyt jasno, żeby też nie było. Ja nie lubię jasnych kolorów, więc no. Taka ciekawostka. Okej, tu też sobie zrobię. Ale mało widoczne. Tak minimalnie tylko. Więc spoko.
Jeszcze na podłogę jakieś kafle. Tak, będzie cała druga łazienka z kaflami. No dobra, czemu by jej nie zrobić czegoś takiego? Ale to chyba wszystko jest. A, dobra. Nie wszystko, ale coś tam jest. Teraz tak, to wszystko... A dobra, nie trzeba sprzedawać, można, jeśli się zmieści, dać tu. Teoretycznie ja ją pewnie będę przeprowadzać na niedługo. Więc nawet nie muszę robić jakiegoś wow remontu, ale no... Właśnie to się tu przydało, zrobienie tej łazienki, ja to sobie, nie wiem, jadalnię jakąś zrobię czy coś. To samo? Nie, nie to samo, ale dobra, niech już to będzie. Ściany są takie. Dobra, więc tu zrobię... Może... Nie, brzydkie te tapety są. Może jakiś kolor inny? No to jest nawet spoko. A niech będzie. Tylko tak... To tylko tak nie umiem się wysłowić. To tylko tak tymczasowo, więc ten... Dobra, jeszcze zrobię... Co to w ogóle jest? No. Jeśli będę mówić za dużo słowa w ogóle, to sorry. Ale... Albo nie. Ale ja czasami nie umiem się wysłowić. Mogło teoretycznie zostać, ale takie jakieś większe. O. Takie, albo nie, albo to mniejsze. No nie wiem. Napiszcie, jak chcecie, żebym jakoś inaczej to zrobiła, bo ja chciałam to zrobić taką jadalnię, ale jednak to jest za małe. Chociaż może coś się tam zmieści. A dam to od tu. Tak, teraz będzie równo. I zrobię tak na szybko jakąś jadalnię. Jakiś byle jaki stół.
Nie, no dobra, może jakiś większy przynajmniej. Żeby sobie był. No dobra, niech jakieś takie jaśniejsze rzeczy też będą. Chwila, gdzie jestem? No dobra. A chyba tu jest okno. Jak się nie mylę, tak, tu jest okno, więc będzie tak przy oknie stać. Jeszcze krzesła. No dobra, niech to już będą. Niech sobie takie czerwone nie będą. No i fajnie. No i taka jadalnia jej chyba wystarczy jak na razie. No też mówię, że będzie się przeprowadzać, więc po co jej coś wow, super. Dobra, ona przyszła sobie na telewizor. Kodu nie będę wpisywać. Zostało mi na razie tyle, a ona jeszcze podejmie sobie pracę. I zobaczycie, ja wymyśliłam coś bardzo fajnego o niej, właśnie też związanego z tym i z różnymi innymi rzeczami. O, leci sobie telewizja, a ta jak to tam? A ta szuka pracy. I tak, i chwila, jak nie jestem ślepa, o tu. Na razie myślę, że ona będzie twórczynią stylów, chociaż nie wiem, czy cokolwiek jej wyjdzie. I przyszło jej już? Jeszcze nie przyszło. No, przyjdzie. No chyba jeszcze nie przyszło. No dobra. No ja sobie tam wszystko porobię. O nie, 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 co to jest? No nie można tak. A chociaż niech będzie, będziemy przynajmniej wyrzucać śmieci i... A i tak nam się to nie przyda, bo potem jak będziemy ją przeprowadzać, to i tak ten... Co ty chcesz ugotować? Nie, nie jest czegoś na szybko. Ja ci to zaraz dam, gotuj. Ale ty sobie zostaw. Ja sobie. Nie wiem, czy nie będziesz mieć za dużo tych. Nie. O, tu jeszcze coś. Oj, tu jeszcze jakiś kop. No dobra, niech sobie pokopię i może jeszcze robić ryby. Aha, tam dalej nie mogę. No. Pokażę wam bardzo piękny dom, który zrobiłam mojemu bratu. Wiem, jest cudowny, prawda? Jest bardzo cudowny.
I nie wiem, czy wam mogę popatrzeć, bo nie, ale tylko przynajmniej mogę wam pokazać podłogę. No, tak właśnie wygląda ta jakże cudowna podłoga. No, tak to już wam nie pokażę tego. No, ale zrobiłam bardzo piękny dom. Oczywiście najlepsza jest ta woda, prawda? Taka piękna. O, mój brat właśnie do niej przyszedł. O, to jest moja simka, która mieszka... Co ona tu robi? A nie, to jest jednak moja simka. To jest mój brat, znaczy sim mojego brata. No, ale ja nie chcę komitetu powitalnego, więc są ziomeczki. Dobra, wstawaj, wyspałaś się już. Kiedy ty zaczynasz pracę? Aha, fajnie, bo weekend jest. Będę ci patrzeć na ręce. Sobie może jakiegoś screena zrobię. No. Bardzo piękne. Sorry, ale to mój pies. Normalnie kocham ją. No, dobra. Myślałam, że wyrzuciłaś tego tosta. No. I co? A, idziesz do jadalni, dobra. Idź szybciej, bo zaraz się noc zrobi. Znaczy, no nie tak zaraz. No patrz, ile tu jest fajnych ryb. A ty 500 rzeczy będziesz robić. 500 innych rzeczy, tylko nie to. Jeszcze potem sobie to pozbieraj. No nie wiem, co tam jeszcze możesz zbierać. Ale coś tam jeszcze sobie zbierasz. Pozbierałaś wszystko, to fajnie. I co ty teraz tu masz? Właśnie zrobiłaś lalkę voodoo, fajnie. Co to? Otwórz to.
Okej, no dalej mi pies ten... Po prostu, jak ja ją tak serio, serio kocham, wiecie. To jest taki kochany pies, że... No dobra, i uznałam, że no ona niech sobie tam siedzi i tak nic nie zrobi. Bo ja chciałam jej kupić to. Bo to nawet jej się przyda. Więc chyba lepiej by było, żeby trochę miała. No chyba tyle wystarczy. I chciałam... Tak, wiem, że to jest cudowne, prawda? Co ona książkę pisze? Nawet o tym nie wiedziałam. Nie wiem, czy to tak można sobie? Chyba tak. Aha, bo tego się na środek nie dawało. No jedno mi zostało, tutaj jedno sobie zostawię. Że tutaj? Aha, czy tego się nie daje do tego? Aha, dobra. No nie, tu też można. Ja teraz mam jej wszystko dawać, żeby to zasiała. No to fajnie. To ciekawie. No potem sobie coś zrób do jedzenia. No to rób wszystko szybciej. No dobra, wszystko już sobie sama wzięła, żeby zasiać. Jednak nie. Albo? To? To też? To chyba też?
No, kontynuuj. Nie, nie możesz. No. I co tam znalazłaś? Co, gdzie pożar? Gdzie? Dobra, a zadzwoń sobie dwa razy. Ale czemu ja nic nie mogę z tym zrobić? Aha. No, sorry, jeśli to było widać, ale no. Brat gra sobie, więc tu było to widać. Co, ty możesz coś z tym zrobić? Wow. Ale tak, ja bym się już chciała z wami pożegnać. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye!